Magiczna jest miłości moc, miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas.
Dzień dobry i witam Was na vlogmasie numer 19.
W marzeniach widzę znów święta. Te święta, które znam sprzed lat. Drzewa w światłach błyszczą i dzieci milkną, wsłuchane w ciche dzwonki sań.
Witam Was od frontu, że tak powiem. I po ostatnich moich przygodach z żółtym kolorem na mojej twarzy, ja się tak nakombinowałam przy montażu, że wyszło, wiecie co, ja nawet nie wiem, co wyszło. Znaczy ja już wiem, co wyszło, bo oglądałam to nieszczęście na moim vlogmasie, ale niestety byłam już tak zmęczona, tak padnięta, że ja już machnęłam ręką, powiedziałam, okej, niech leci jak leci. I powiedziałam, że już nie chcę mieć takich więcej przygód, więc nadzwyczajnie na świecie zniosłam sobie lampę, żeby ten kolor był normalny, także widzicie mnie już w odsłonie takiej normalnej, a nie żółtawej. I tak, troszeczkę popełniłam haul zakupowy, ale nie mam żadnych wyrzutów sumienia, dlatego że kupiłam po prostu 4 rzeczy drobne, które można rzec, że bardzo potrzebuję, dwie niekoniecznie, ale przydadzą się na pewno. Ale zanim dojdziemy do tego haulu, to mam dwie przesyłeczki, dzisiaj do mnie doszły i jedna to jest Warszawa, a druga to jest Toruń, także ja już wiem, od kogo to jest. Pierwsza z Warszawy to jest od Dadziejki i Maria i właśnie będę otwierała te przesyłeczki. Ja nie wiem, kiedy do Was dojdą, bo z tego, co mi wiadomo, na razie jeszcze no, nic nie podochodziło ode mnie, także ja się obawiam, że być może <laughs> moje kartki świąteczne prawdopodobnie dojdą po świętach, no ale no co ja mam zrobić? No nic nie zrobię. I tak, mamy tutaj karteczkę i widzę, że tutaj oczywiście koperta jest troszeczkę grubsza. I tak, przepiękna kartka z Mikołajem. W środku oczywiście życzenia, za które z góry serdecznie dziękuję. Ja sobie później na spokojnego przeczytam. I co tu mamy w środku? W środku mamy taką przywieszkę, spinacz z choineczką. Bardzo fajnie, przyda się na jakieś świąteczne zdjęcie. Dominika ma Instaxa, także może przypniemy, a raczej na pewno przypniemy gdzieś tam świąteczne zdjęcie na sznurek, bo Dominika również ma takie sznurki, także bardzo dziękuję za te drobiazgi. O, tu jest takie przepiękne serduszko.
Kolejna piękna przywieszka, którą oczywiście nawet może już teraz przywieszę, bo...
Kolorystyka pasuje do choinki, także tutaj sobie serduszko od razu, może nie, tego lizaczka zdejmiemy. O, nie wiem, czy widać? O, będzie widać, także tu przywieszka, a lizak sobie pójdzie. O, tutaj może być lizak.
I oczywiście słodyczki. Słodyczki i żelki. Dziękuję ślicznie za te przemiłe upominki, ale naprawdę nie trzeba było, ale dziękuję za nie. I zapraszam na kanał Dadziejka i Mario. A druga przesyłka jest od Joasi z kanału Joanna Aśka Jagoda i oczywiście też zapraszam serdecznie na kanał do Asi. A tymczasem ja otworzę i zobaczę, co tu mi Asia przysłała, bo również widzę, że to jest nie tylko kartka. Ojejcia! Ojejka, ja nie wierzę! Mam pierniki z Torunia. Ale jak fajnie tutaj napisane. Uśmiechnij się. Kopernik. I miłego dnia. Ojejku, dziękuję. Jejku, jak ja dawno nie jadłam takich pierników, takich prawdziwie polskich. O, tu jest jeszcze jeden. Miłego dnia, ale będzie wyżerka dzisiaj. Tu mamy wafelki, klasik, teatralne. Bardzo pyszne. Ja pamiętam, to są moje smaki przede wszystkim dzieciństwa, te teatralne. Także miło będzie wspominać gdzieś tam czasy dzieciństwa. Może takiego, może jak byłam nastolatką one były. I Kinder Czekoladka. Ja myślę, że to dla Lukaska. Kinder Czekoladka. Dziękuję Ci ślicznie, Asiu. I tu oczywiście karteczka. Tak. Dziękuję pięknie za życzenia, Asiu. Ja również wysłałam Ci przesyłkę, także nie wiem, kiedy dojdzie, ale mam nadzieję, że przed świętami. A jak się nie uda, to ja z góry Was serdecznie przepraszam. Jeżeli jakakolwiek przesyłka ode mnie przyjdzie po świętach, to z przyczyn niezależnych ode mnie. A teraz przechodzimy do haulu zakupowego. I tu mam torbę. Byłam w tym sklepie. Wiem, że w Anglii go nie ma. Chociaż nie wiem, może jest, ale to jest typ... O, <laughs> już słyszycie, że coś się tutaj zadziało. Ale może te rzeczy na końcu pokażę, bo to jest w ogóle łup dzisiejszego dnia. Dobra. I tak, kupiłam serwetki. Kupiłam takie serwetki świąteczne, no wiecie, na stół, na Wigilię, na święta Bożego Narodzenia. W zasadzie chciałam inne, ale też mi się te bardzo podobają, z takim, wiecie, miasteczkiem świątecznym i z choinką.
Kupiłam dwie takie zawieszki, to są takie gwiazdki. Nie mogłam znaleźć więcej, były ostatnie dwie, ale wzięłam je, dlatego że mi się niezwykle spodobały. One są takie niby kryształki, przeźroczyste, ale mienią się kolorami i pomyślałam, że świetnie gdzieś tam one na tej choince, te lampki będą nadawać te kolory i z każdej strony te gwiazdeczki będą śmigały innymi kolorkami. No przepiękne są, bardzo mi się spodobały, no ale tak mówię, były tylko dwie ostatnie, bo jeden kubek świąteczny to zdecydowanie za mało, dlatego postanowiłam zaopatrzyć się w dwa dodatkowe, gdyż w tym jednym piję kawę, herbatę, kakao. Czasami go szukam, czasami on jest w zmywarce, czasami go myję, żeby zaparzyć sobie, wiecie, coś następnego. Nie, no to nie jest problem, że się myję, ale po prostu chciałabym mieć jakieś inne kubki świąteczne. Tamten zostawię sobie na kawę, a kupiłam sobie jeden na kakao. Na kakao sobie wybrałam taki przepiękny kubek w kształcie takiej dużej filiżanki. On jest taki minimalistyczny, mogę powiedzieć. Ma z jednej i z drugiej strony taki przepiękny wieniec i pisze tutaj w środku najpiękniejszy czas w roku. I ja się pod tym po prostu podpisuję całą sobą. I bardzo, bardzo mi, jak ja zobaczyłam ten kubek, to mówię, nie, no ja go muszę mieć i był w ogóle jeden, jedyny, ostatni. A drugi kubek kupiłam z kolekcji Paula Costello i to jest irlandzki projektant. No przepiękny, przepiękny kubek. Tutaj widzicie, jest kobieta w przepięknej, czerwonej sukience. Obok schodów stoi i gdzieś koło schodów jest choinka. Także no mega mi się spodobał ten kubek. Ja z Paula Costello już mam właśnie talerze. To są talerze, które kolorystyka jest dość taka na topie przez ostatnie czasy, czyli biało-niebieska. On tą kolorystykę już od lat tutaj produkuje. Chciałam powiedzieć, że on to wszystko również maluje, bo to nie są rysunki, które powstają gdzieś tam z komputera, tylko to są ręczne jego rysunki. On się pod każdym właśnie z tych rysunków podpisuje. Także mały haul, ale bardzo udany, zwłaszcza jestem zadowolona z tych dwóch rzeczy. Idziemy na spacerek z Lukaskiem, dlatego że o godzinie 6 z centrum ma wyjechać Święty Mikołaj. Powóz Świętego Mikołaja. Nie wiem, jak będzie wyglądał, w każdym razie o 6 wyjeżdża z centrum i będzie zajeżdżał na każde osiedle, także wypatrujemy Świętego Mikołaja. Wow!
I tak, czekamy jeszcze, bo Mikołaj się będzie wracał, także czekamy na Mikołaja ponownie. <laughs> I otwieramy nasze kalendarze. Dominika herbatkowy.
19.
19. Gdzie jest 19? O, jest. Spearmint, jabłko, rooibos i baobab, czyli ten owoc z kategorii superfood.
Jabłko.
Bardzo dobra herbatka. Jeżeli lubicie miętę, naprawdę zasmakuje Wam. Kalendarz z Declora.
Już widzę tutaj.
O, a ja tam na drugą stronę poszłam, bo myślałam, że jakoś na drugiej stronie będzie. Ok, otwieraj, Dominika. I mamy krem na noc, rewitalizujący można powiedzieć.
Na noc. Tak.
Tam jest 100%. Co tam pisze 100%? Tu na tym spodzie?
Tak, 100% naturalny origin.
A, no tak,
To pochód, tak?
bo to są w ogóle naturalne wszystkie kosmetyki. Ok, maseczkowy.
19 już tutaj jest.
Dobra. I maseczka.
Mamy, o, rumiankowa.
Rumiankowa maseczka. Nawet nie wiedziałam, że taka istnieje.
Ty masz pierwszą swoją rumiankową.
Fajna, super. Ogólnie lubię pić rumianek. Bardzo lubię pić rumianek, ale fajna, super. Kalendarz z Soap and Glory i 19 numer, ja już widzę, o tutaj.
O.
No.
O, coś do mycia, coś mi się wydaje, że coś do mycia.
Coś do mycia, tak? Clean on Me.
Tak, żel do ciała.
Żel do ciała. Kremowy. Kremowy. Super. Ok, i teraz kalendarz Dominiki, czyli Glam Shop, no. I tu może być coś do twojej kasetki, Dominika.
Tak mi się wydaje, chociaż
Bo taki ten.
nie, nie, nie.
Nie.
Uuu.
Co to masz? Ale jak się błyszczy.
Ale ty wiesz, widzę już. Co to jest błyszczyk do ust?
Ale jaki ładny. To jest, nie wiem.
No.
No to jest błyszczyk do ust.
Tak.
Ale jaki piękny.
Pokaż tam, będzie nazwa.
Z cyrkoniami. Weź otwórz go.
Hania Konopińska.
Tak, bo to jest...
To jest, aha.
<gasps> Patrzcie, jak piękny. Ojejku, taki mieniący się.
Mhm.
No, o, piękny, prześliczny.
Na fioletowo-różowo się wymienia, ale na kamerze nie widać tego, co?
No, ale widać. No. A czy widać w tym? O, tutaj widać.
Ale w ogóle jakie opakowanie piękne, eleganckie, przepiękne.
Mhm.
Wow. Okej, i to wszystko, jeżeli chodzi o vlogmas numer 19. My będziemy teraz się, wiecie co robiły, <laughs> napalały na ten błyszczyk obydwie.
No.
Żegnamy się z Wami, dziękujemy ślicznie, że byliście z nami w kolejnym dniu Vlogmasa i serdecznie zapraszamy na kolejne buziaki. Na razie, pa pa!
Pa, pa.
Magiczna jest miłości moc, miłości moc. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas.